Siemano, prosto z Manchesteru. Dzisiaj krótko na temat Cristiano Ronaldo. Zapraszam do wysłuchania. Jak wszyscy doskonale wiemy, Cristiano Ronaldo w ostatnim meczu z Tottenhamem nie dosiedział na ławce rezerwowych do samego końca, postanowił zostawić drużynę i opuścić stadion przedwcześnie, nawet nie zostając pogratulować kolegom. Szczerze, jest to żenujące zachowanie. Moim zdaniem Cristiano Ronaldo tym samym powinien zakończyć swoją historię z Manchesterem United. Bardzo się cieszę, że Erik ten Hag postanowił go wykluczyć z treningów z pierwszą drużyną, wykluczyć go z kadry meczowej. Mam nadzieję, że oprócz tego zostaną wyciągnięte kolejne konsekwencje. Ja osobiście jestem za tym, żeby Manchester United wezwał Cristiano Ronaldo na rozmowy i postarał się rozwiązać jego kontrakt. Koniec. Jest to koniec tego piłkarza z mojego punktu widzenia w tym klubie i mam nadzieję, że on już nie zostanie przywrócony. Niech on albo siedzi na trybunach, albo niech po prostu wynosi się z tego klubu i nigdy więcej nie wraca. Nie będę się tutaj nie wiadomo jak rozwodził, bo ta primadonna w tej chwili nawet nie zasługuje na to, żeby o nim dyskutować. I jako kibic Czerwonych Diabłów ja jestem zażenowany tym, jak on traktował klub w letnim okienku transferowym, jak starał się za wszelką cenę razem ze swoim agentem znaleźć jakiś klub, który by tylko wziął, żeby on mógł grać w tej swojej ukochanej Lidze Mistrzów. Mam nadzieję, że teraz Manchester United umożliwi mu swobodne szukanie klubu już od właśnie tego dnia kolejnego i tak dalej. Mam nadzieję, że oni w trybie natychmiastowym rozwiążą jego kontrakt, niech on sobie szuka jakiegokolwiek klubu. Życzę mu powodzenia po tym, jak on się zachowuje, żeby znalazł jeszcze miejsce w poważnej piłce nożnej. Dla mnie w tej chwili Cristiano Ronaldo jest totalnym zerem. To by było na tyle, do usłyszenia wkrótce. Cześć!